Ziutek, weź no małe siekierkę, brzoskę przywiezie. Na obiad wróci.
Na co drzewo z lasu wozić, jak pod chatą rośnie?
No, no, zasrańcu. Tego drzewa ty nie czepiaj się, siadaj.
Tego drzewa, zasrańcu, nie masz prawa tknąć. Choćby słomo przyszło palić. On mój brat.
Brat? Tatów brat?
Tego dnia, co ja urodził się, babka urwali gałązkę ze swojego drzewa. Tego, co u Mazurów przy stodole, i wsadzili koło węgła. No i przyjął się. I rośnie razem ze mną. A jakby kto jego, nie daj Boże, ściął, to i mnie podetnie.
To wszystkie drzewa przy domach to braty?
Prawie wszystkie. W lesie też nie można ścinać. Nie wiadomo, kogo się ścina.
To jakby drzewów nie ścinać, ludzie nie umierali?
Nie umierali.
To czemu ścinają?
A czym mają zimo w piecach palić? Gotować, grzać trzeba. Trzeba i ścinać. I to nie grzech. Ale bez potrzeby drzewo pokaleczyć albo ściąć. O, grzech straszny.
Czasem lubię jechać plecami do przodu. Plecami nie widzisz, potylicą nie wypatrzysz. Drzewa, pola, kamieni pokazują się od razu znikąd. Skądś za uszą wychodzą z niczego. Tak samo droga. Nie wiadomo, co się wysunie z podwoza. Jaka kałdoba, który kamień, czy jaka łuża. A ja lubię zgadywać, co kiedy, co po czym. Ale tyłem jakoś tak jest, że jedno od drugiego jakby ciut dalej niż jak się jedzie przodem i widzi zawczasu. A czyje to siostry?
Czyje nie wiem, ale pamiętam, my kiedyś na nich chojdawkę robili na Wielkanoc. A kręciła się, Stacha Mazurów aż na czubki wynosiło.
Poszedłby tatko nocą na mogiłki?
Nie próbował, nie będę i tobie nie radzę. Wrona raz poszedł. To go tak stańcowało, że jąkał do śmierci.
Czy wszystkie drzewa wzięli się z ludzi?
Wszystkie. I wielkie kamieni, i niektóra zwierzyna też. O, dzięcioł, słyszysz? A skąd wziął się? Był raz cieśla, na zarobek bardzo łakomy. Nawet w niedzielę belkę ciesał. I za to przemienił jego Pan Bóg w dzięcioła. Niech sobie rąbie i w niedzielę. A niedźwiedź był pszczelar pijanica. Po pijanemu chciał Pana Boga oszukać. Kożuch się przebrał, wełno do wierzchu. To i ostał przemieniony w niedźwiedzia. A bober toż to rybak. Łapał ryby, a szedł Pan Bóg za dziada przebrany. Prosi, daj rybę mnie biednemu. A rybak klepnął się po dupie. O, tu dla ciebie ryba darmozjadu, mówi. I piernął. I co? Od razu jemu ogon rybięcy wyrasta i sierść. I od tej pory bobry kisną w wodzie. I popierdują zimna.
A wilk?
Z psa, za to, że Pana Jezusa ukąsił.
A zając?
Z chłopczyka, co od różańca uciekał.
O Jezu! To wszędzie ludzi poprzemieniano.
A tak, toż mówią, las słyszy, pole widzi. I nigdzie nie schowasz się, wszystko na ciebie patrzy. Czy kradniesz, czy oszukujesz, czy robotę marnujesz. I temu trzeba żyć, jak Pan Bóg przykazał.
Bo w co przemieni?
Na pewno. Ziutek! O.
Czego beczysz?
Ktoś umarł.
Nie płacz, toż ty nie baba, w nogawkach chodzisz.
Aleśmy kogoś spiłowali.
Tam bajki, nie płacz już.
Toż wy sami opowiadali.
Powiadać można, a kto tam wie, jak z tym naprawdę.